Cześć, siemanko, z tej strony Skremi 96 i wiem, że wy się bardzo, ale to bardzo stęskniliście po ostatnim filmie, było tam 1000 komentarzy, dosłownie 1000 komentarzy, kiedy będzie następny film, no kiedy będzie następny film, no kiedy będzie następny film, ale tak na serio w ogóle żadnych komentarzy, ale dobra. Dzisiaj sobie zagramy w Supermarket Simulator na Robloxie. I oczywiście, jak widzicie, mam 3000, nie wiem, dolarów. No. I sobie oczywiście wchodzimy do sklepiku i uwaga, co my tutaj mamy? Dwa półki, jedna kasa i śmietnik, który muszę opróżnić co 5 minut, żeby zacząć ten odcinek. No to dobra. I co tutaj się robi? Sprzedaje rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ceny są nie z tej ziemi dosłownie. Bułka 300 dolarów. Postaw. Dobra. No to jedziemy sobie po materiały. Jeżeli wam się ta seria spodoba, no to będę nagrywał więcej filmików. A jeżeli nie, no to przestanę po prostu. Przynajmniej jak będzie jakieś 10 wyświetleń, no to będzie kolejny filmik. No, i oczywiście sobie zjeżdżamy na dół, na spokojnie, na spokojnie. Który się hamuje, którym się hamuje, który się hamuje. Dobra, nieważne. Wyhamowałem. Wyhamowałem. To nie tak, że ja 5 minut. To nie tak, że 30 sekund temu tutaj wleciałem. To nie tak. Ej, stój, który się hamuje! O Jezus. Na szczęście. Dobra. Jezus Maria, którym się tutaj hamuje? Ja nie umiem hamować. Klawiatura mi się zepsuła, nie mogę jechać! Jezus. No i nie mogę jechać. Zginąłem. I to koniec na tyle odcinku. Papa! Pa. Dobra, żartuję, to nie koniec odcinka. Spadamy po prostu na dół. Ui. No i widzicie, przeżyłem. To nie tak, że spadałem 5 minut, ale przeżyłem. Ale przeżyłem. To jest najważniejsze, że przeżyłem. Dobra. A to tak, jedziemy sobie na dół. Nie. O ile skręci. Dobra. Które to jest moje? Do załadunku. Dobra. Co to jest? <laughs> Co to jest? Michael Jackson? Nie wiem. Dobra. To wysiadamy. Idziemy do tego tutaj pana z rogami. Jeżeli chcecie, to mogę zagrać 99 nocy w lesie. To będzie dopiero. Dobra. Co tutaj sobie kupimy? Słodycze, podziękuję. Kartofle też nie. Które, co jest najdroższe? 15, 12. O, to jest najdroższe. Ja kupię sobie O, to sobie kupię. 50 za 5 dolarów. Jedzenie sobie kupię za 50 dolarów. I przekąski za 350 dolarów. No. No i teraz jedziemy, załaduj ciężarówkę. I teraz jedziemy oczywiście do domku i wszystko wyłożymy. Myślę, że tutaj też można helikopterem przyjeżdżać. Albo odlatywać, nie wiem. Możecie napisać. Ale ktoś ma wypasione to. Co to jest? Ale biuro ma tam. Zobaczcie, co tutaj jest. No święta, dosłownie święta. Ile kas, chłopie. Co ty tutaj masz? Ale dobra. My na to nie patrzymy, bo będziemy mieć oczywiście jeszcze lepszy. Z jakieś 5 odcinków, ale będziemy mieć lepszy. Obiecuję, że będziemy mieć lepszy. Może nawet kiedy wygra, nawet może kiedy wydam Robux, ale będzie lepszy. No i można samolot kupić, dobra. No to jak widzicie, w końcu przyjechałem do domku i wyładuj auto. <laughs> Jak to może tam wejść, jeżeli jest tutaj? Dobra, to nieważne. Tutaj trzeba wyposażenie sklepu, dobra. To tak. Dżem. I przekąski. Kupię sobie jeszcze szafki. Ej. A tutaj jest buduj. Oto szafki sobie kupię. R. Dobra, to ja tutaj postawię szafkę. I tutaj kolejną szafkę. A, w sumie mam jeszcze jedno miejsce. To ja postawię kolejną szafkę tutaj. Niech będzie. Dobra. Teraz wyładuj. To co wy narzekacie? Macie jedzenie? Macie jedzenie. Macie czym jeść? Macie co jeść. No to co wy jeszcze narzekacie? <laughs> Cieszcie się, że w ogóle macie co w ogóle jeść. Dobra. Idziemy do kasy. Idziemy do kasy. Otwarta kasa. Co tam podać? A w ogóle to ja muszę tylko tutaj sobie stać i nic robić. Nareszcie jest noc. Jeden dzień już za nami. Pierwszy dzień. O, rodzinka przyszła. Dawać kasę, dawać. No dawać, co wy czekacie? Proszę dawać kasę. No zobaczcie, jak tutaj czysto, fajnie, dżemy mamy na sprzedaż. Oczywiście to nie jest krew, ale dżemy to są. Pamiętajcie, to są dżemy, to nie jest krew. Dobra.
Teraz sobie czekamy. Mi się nie chce. Zobaczmy, czy tutaj można w ogóle jakichś pracowników. Zatrudnij. Kasjer. Kasjer pracujący. Za mało kasy mam jeszcze. A wiesz co? A co mi to szkodzi? Ja i tak miałem jeszcze. Ja bym chciał sobie zwiedzić tą mapę. A to zatrudnij. Jeżeli pan mi tego nie zwróci, to sobie ci ja wyrzucę na pustkę. Nawet pan nie będzie miał grosza. Zabiorę całe pieniądze. <laughs> Zabiorę całe pieniądze i tak dalej. Dobra. Oto jedziemy. Zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Ceny. O, co to jest? Co to jest? Auta Alana. Auta Alana, dobra. Zobaczmy, co on tutaj ma. 60, 300, dobra. Dalej. Busik za 7,5 tysiąca. Jeszcze większy bus. 17,5 tysiąca. Dużo to jest kasy. Jeszcze większy. Większy. Dosłownie tir. <gasps> Ile? Ale ładny Mustang. Jezus, Lamborghini. Co to jest wojskowy? Czołg! Nawet jeszcze czołg jest? O, skuter. Skokart. <gasps> A mówiłem, że jest samolot za 250 tysięcy. Zostawicie po tej filmie jakieś 5 łapek w górę, to go kupię. Helikopter za pół miliona. Nie wiem, co to jest sterowiec. O, autko. A jeszcze autko. Za 5000 mogę sprzedać. Dobra. Oto tak. Gdzie tu się wychodzi? Gdzie tu się wychodzi? A, tu. Do widzenia, proszę pana. Na mnie. O, ja mogę sprintować. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy na tej mapie. Jakiś parking, bla, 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 bli, bli, bli. Dobra, zobaczmy, co my tutaj mamy. A oprócz tego, że my jedziemy maksymalnie 96 km na godzinę, no to w sumie nic. Ole koniom. Ciekawe, co by się tam stało, jeżeli bym tutaj spadł. Czy ja polecę na dół, czy do góry polecę? To jest dobre pytanie. A więc coś się przekonajmy. Albo dobra, mi się nie chce. Następnym razem. A tutaj jest bar. Dobra. W następnym odcinku postawię mój sklep tam u góry, jeżeli chcecie. Dobra. Oto sobie jedziemy autkiem. No i oprócz wyskoczni, zapanego mostu, to tutaj nic nie ma. Dobra. No to jedziemy. Będę miał szybsze auto, to przeskoczę, to dobra. O, sąsiad jest nowy. Dobra, 9 godzina, 15, 20 dolarów. A właśnie, miałem jeszcze pojechać po skrzynki.
Oto pojedę od razu po skrzynię. My jedziemy sobie do domku teraz tymi trzema pudłami. Ogólnie to chyba nie, trzema pudłami. Dobra, nieważne. Jedziemy sobie do domku, bardziej chyba do sklepu jedziemy niż do domku. Jezu, w słup uderzyłem. Jedyny słup! Na jedyny słup, ale uderzyłem. Jakim to cudem? Jedyny słup, ale uderzyłem. Pojazd został załadowany. Rozładowany, sorry. Dobra. A to co? Baxter Food, coś takiego. Ja w tym sklepie mam coś nowego, zobaczcie. Słodycze 10, na więcej mi nie było stać. Coś takiego jeszcze mam. Coś takiego. Dżemy. Coś my tutaj jeszcze mamy. Puszkowane, coś takiego. Nic nie ma. Dobra. Chłopie, ja mam nowe rzeczy, co ty tam patrzysz? No mamy stickersy, mamy płatki owsiane. Chyba to są płatki owsiane. Po to opakowaniu to ja nie wiem, czy to są płatki, czy co to jest. Nie wiem, co to jest. Możecie napisać, <laughs> bo mi to przypomina coś innego. Dobra, ja chcę zobaczyć, ile taka jedna rzecz kosztuje. Parking. To jest coś takiego. O, parking ile kosztuje? Ile? 1000 dolarów, chłopie. To jest bardzo dużo, to jest bardzo, bardzo dużo. Ale w sumie to nic nie mam do roboty. O, autobus za 500. Czyli za pół miliona mogę sobie samolot kupić. Aha, to jest coś takiego, dobra. Za pół tysiąca coś takiego. A ogólnie to mnie na mnie nic nie stać. Mogę sobie więcej parkingu położyć. Dobra, w tym odcinku jeszcze ja kupię parking. I to ja wam jeszcze mu... <gasps> Div! Sorry. Złodziej, sorry. <laughs> Złodziej. Dobra, w tym odcinku jeszcze sobie kupimy parking. No dzieciaki, co wy patrzycie na drzemy? Przecież tu są cukierki, zobaczcie, ile tych cukierków jest, a jest 10. 10 różnych smaków. W sumie to 3 różne smaki. Chłopie, ale dobra, nieważne. No, dobra, nieważne. Co on potrzebuje? On potrzebuje, a puszek nie ma. To tutaj są puszki, chłopie. Dobra. Oto czekamy. Dzieciaku, to jesteś mały, po co ci ta lista zakupów? A jak to nie stać cię? O to idź do roboty. A nie siedzisz i mi tutaj coś robisz. Ile? 7 na 10. Dobra. W tym odcinku w sumie tak nie kupiliśmy tego parkingu, ale w następnym odcinku kupimy aż 2 parkingi, które ja, no w sumie 3000 bym potrzebował na 2 parkingi.
<sighs> Ale kupimy. Dobra, a to w sumie to wszystko na ten odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Parę łapek w górę, parę łapek w górę i tak dalej, i tak dalej. Zostawię subika i lajka. No i tyle. I papa. Pa.